To ta, no lata mu głowa. Ale widzieliście kiedyś mi na streamie, że mi ta głowa latała? Ktoś, ktoś dla beki napisał, a teraz mi piszą, głowa ci lata. Przecież mi głowa nie lata normalnie.
Proszę.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Eee, dzwonię w sprawie choinki. No, no choinek, co pan tam miał.
No ale pan z, pan z Gdańska dzwoni?
Znaczy numer jest firmowy z Gdańska, tak?
Aha, aha, no bo ja już miałem odbierać, myślałem, że jakaś oferta Gdańska.
O. No. No. Dobra, ale y, zbijam pana entuzjazm, y, bo dzwonię tak jakby w sprawie reklamacji.
No i to znaczy?
To znaczy, że teraz, no dosłownie ile? Dwie godziny temu ściągaliśmy z dziewczyną choinkę. Y, tutaj chcieliśmy na nowo sobie ubrać w tym roku. Y, szczy... Powiem panu tak, szczyt bezczelności, choinka łysa jest. Braliśmy u pana rok temu, teraz wyciągam, łys, łysa, y, nie ostała się żadna igla na igle. No zobaczymy, co pan powie, kurde.
<laughs>
No, najlepiej śmiechem odpowiedzieć i wszystko mieć w dupie, kurde.
Nie no,
No nie, no mówię, wolę, wolę panu to zgłosić jako reklamację i niż y, po prostu...
nie no, cieszę. O.
No tym bardziej, że dziewczyna mi tu powiedziała, dzwoń do pana i niech pan się tłumaczy. No słucham, no.
Mhm. No co, no ja niektórym klientom, wie pan, jak mówią, że w tym roku takie drogie, to proponowałem zawsze, mówię, że w tamtym były tańsze, trzeba było wziąć dwie i na drugi rok by pan miał jak znalazł, a teraz jestem w kropce, bo skoro one nie przetrzymują, wie pan, w Pawlaczu pan trzymał, nie przetrzymują roku, to naprawdę to jest mi bardzo głupio w tym momencie.
Nie wiem, proszę pana, ja nie chcę tutaj na pana się wydzierać i tak dalej, ale niech pan się nie, nie, niech pan się też nie dziwi, że ja mam nerwy.
Mhm.
Yy, zapłaciłem legalnie u pana gotówką i kurde, no też chciałbym, tak jakby byłem w szoku, jak wyciągnęliśmy, patrzymy, wszystko się posypało, nie przetrwało to, nie?
Mhm. Mhm. Nie no, nie no, po roku, po roku naprawdę to kurczę, to gwarancja, ja myślę, że gwarancja powinna być ze cztery lata, bo na po czterech latach powinna być zieloniutka.
Próby czasu.
Hmm.
Dobra, yy, no, widzę, że, widzę, że pan, yy, panu jest do śmiechu, kurde.
A dlaczego? No, spokojnie.
No, co, yy, co, mo- co może pan zaproponować i jakby załatwić tą sprawę polubownie, tak?
No słucham.
Bo też ja nie mam czasu, żeby... Wie pan.
No tak, no tak. I, i a skąd pan w ogóle dzwoni do mnie?
Mu, tak jak tłumaczę panu, dzwonię z, fir- z firmowego numeru, nie, nie...
Aha, ale skąd, ale gdzie, no, gdzie pan mieszka? Skąd?
Gorzewo.
W Gorzowie. I pan chciał tych choinek naprawdę więcej? Pan chciał tych choinek, czy, czy co?
Nie, no jedną, taką, taką samą jak miałem rok temu, nie?
Jak to ma wyglądać? <laughs> Ja pamiętam, proszę pana, jaką pan miał rok temu, jaką pan kupił srebrną.
Mogę panu zrobić, z, y, mam zdjęcie na telefon, mam zdjęcie, mam zdjęcie, mam zdjęcie, ale taka jak już była ubrana w bombkach i w lampkach, nie?
Nie, no to, nie no tej to niekoniecznie, ale tamtej nie. Tamtego roku.
No.
Nie, no wie pan, no srebrną pan brał, czy zwykłą, bo ja już w tej chwili to nie wiem.
To była zwykła.
Zwykła.
No.
No są i zwykłe, ładne choinki, są i srebrne. No w tej chwili ja, wie pan, ja nie ścinam wcześniej, dlatego że chyba też cięliśmy, tak?
No.
Nie, czy nie, nie.
Było cięte, no. Było cięte.
No, było cięto, wie pan, no to jest najświeższa choinka, jaka może być. No. Kiedyś do mnie gość przyjechał dziesiątego października, hurtownik, i brał ode mnie sto choinek. No i ścinał. Ja mówię, ty chory jesteś, czy... A co tam, kto tam się pozna, na dworzu będą leżały.
<laughs> Ale pan, pan mi teraz, wie pan co, z całym szacunkiem, pan mi teraz mydli oko, nie?
No, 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 co, co ja mam powiedzieć? No.
Ale ja nie wiem, co z tym problemem, żebyśmy załatwili to.
<laughs> Nie no, trzeba wziąć portfel, wziąć żonę, przyjechać, proszę pana, przed świętami po choinkę i to tyle, no.
Aha, czy, czy pan jakby nie roz... nie roz...
Nie rozpatruję takich reklamacji pozytywnie, no bo to taka dziwna. Powiem panu, że jak handluję choinkami za czterdzieści lat, to nie miałem takiego jeszcze takiego klienta jak pan z takim, z takim tematem.
No. Proszę pana, ty, nie no, jestem... Szczerze?
No?
Jestem wściekły.
Nie no, chyba pan sobie jaja robi.
Nie. No kurde. Szczerze myślałem, że pan zaproponuje co najmniej yy, odbiór nowej choinki. Tak naprawdę, nie? Po ludzku.
No nie wiem, myślę, że nie. No, no, po roku czasu, no, a pan, pan naprawdę ją w Pawlaczu trzymał żywą choinkę, pan włożył do Pawlacza?
A co pan z tym Pawlaczem ma? Ja choinkę trzymam w salonie na takim jakby podgórzu.
Ale nie.
Tam się wsa...
A i ona, i, rozumiem, i ona, sto, i ona stała do tej pory, cały czas stoi, tak?
No.
Ubrana jest i stoi.
Nie, no była za zabezpieczona folią i tak dalej.
Aha, to nie, to tak to tylko ze sztuczną można zrobić. Mam takiego kolegę, mam takiego kolegę, który twierdzi, że u niego ubieranie choinki, bo u mnie tam dzieciaki teraz są duże, były małe, zawsze ubieranie choinki było w Wigilię.
Ja. No.
A on twierdzi, że on, u jego ubieranie choinki trwa trzy minuty. Ja mówię, jak? No idę do, mam, ma sztuczną choinkę. Mówi, idę do piwnicy, przynoszę choinkę w folii, bo on sobie wynosi choinkę po, po, koło Trzech Króli do piwnicy, zakłada folię na nią, zdejmuje folię zakurzoną, folię wywala i choineczka od razu jest ubrana z ozdobami, ale oczywiście to jest sztuczne.
Proszę pana.
Nie?
Proszę pana, pan mi mydli oko cały czas i zmienia temat. I, a ja nie chcę, od, ja po prostu zgłaszam reklamę.
Kurde, ja jestem ciekawy, kto, ja jestem ciekawy, kim pan jest, czy my się znamy, bo bardzo podoba mi się pański dowcip.
Re, ale kim ja mogę być?
No, fajny.
Ja jestem niezadowolony klientem, to się stało. Trzeba y, zmierzyć się prawdą w oko, w oczy i to z, po prostu zrozumieć, y, że pan popełnił błąd, okej, przedwcześnie pan wyciął tą choinkę i tak dalej.
Uh-huh. Uh-huh. No jak przedwcześnie, jak przy panu ścinaliśmy ją.
Ja.
Był pan przy tym.
No byłem, ale...
Był pan przy tym, jak, jak ścinaliśmy, ale co?
Ale co, jak ja byłem, pan to ścinał, też pan nie był jakoś super miły, taki pan był oschły, ściął, to pytał się, gdzie tniemy, tu i tu, ja panu powiedziałem, pan mi dał, wziął pan kasę i tyle, i pan poszedł. Nawet nie powiem.
Kto? Ja byłem, ja w życiu, no ja bardzo szanuję wszystkich klientów, ja jestem stary handlarzyna, proszę pana, także ja na pewno nie byłem niemiły. Mogłem być na przykład po lekkim rozgrzewaczu, to jest to prawdopodobne, bo sezon zimowy, to tak mogłem.
Przy, przyznaje się pan, że, przyznaje się pan, że pił pan alkohol?
Tak nie. No być może, bo ja lubię kobiety, alkohol, taki jest prawdziwy facet. To tyle, no co ja mogę powiedzieć.
To ja, ja powiem panu na zakończenie, bo też ja nie chcę tracić pieniędzy na telefony, ja nie będę, wy, na, na, nie będę wydawał.
No, no, ale to, ale to jest firma, ale to jest firmowy telefon, to może pan sobie rozmawiać.
Ale też ktoś musi, za, też musi zapłacić za to, tak?
Firma, no firma zapłaci z Gdańska.
Ale proszę też mi nie zagadywać o mojej firmie, bo to też y, agresywny się od razu robi, jak o tym słyszę.
<laughs> Jest, to jest. Kurczę, ja w dalszym ciągu nie wiem, kto to, kto to mówi do mnie, na słowo daję, nie, nie mam pojęcia.
Proszę pana! Ma pan firmę czy nie?
Nie, miałem kiedyś, od pandemii nie mam.
No. No to, to niech, jak pan będzie miał firmę, to pan zrozumie. Fiskusy, zusy, podatki, składki, no.
Ja miałem, ja miałem, wiem to wszystko, wiem to wszystko. Pandemia mi firmę załatwiła, także.
No. Dobrze, to dobrze, to widzi, pan się zaszczepił, pan miał firmę, to teraz y, karma przyszła, jo?
Tak. <laughs> Jo, jo, jo. No to jednak coś pan z Gdańskiem ma wspólnego z Toruniem, bo jak pan jo mówi, to już jest dobrze.
Dobra, proszę pana.
Gdzieś pan musi być z tamtych okolic, tak?
Skoro nie uwzględnia, skoro nie uwzględniamy tak zwanego, jak to można powiedzieć, yy, reklamacji,
Mhm.
to ja yy, w tym momencie się rozłączam.
Tak.
Yy, nie oczekuję od pana pieniędzy, ani nawet zwrotu choinki.
Tak.
Yy, szkoda mi czasu, bo jest piątek, jestem zjebany jak pies po pracy.
Jakie święta, ty kurwa pajacu
Tak.
Yy, oczekuję chociaż yy, skromnego słowa przepraszam na zakończenie.
jebany? Jakie kurwa święta? Halloween?
Tak, oczywiście bardzo mocno pana przepraszam, bo mam kontakt z pierwszym takim klientem, który po roku złożył reklamację i zapraszam pana przed świętami po choinkę.
No. Dobrze.
Zetniemy świeżą i zapraszam bardzo serdecznie.
Dobra. Dziękuję za tą rozmowę i, i no, i więcej lepiej nic nie będę mówił.
Wszystkiego również. Wszystkiego dobrego życzę zdrowia, abyśmy zdrowi byli.
No, dziękuję. Do widzenia.
Kłaniam się, do widzenia.
Do widzenia. A widzicie? Zobaczcie, widzowie, że nawet nie można pociągnąć telefonu, bo chłop kulturalny. Gracja, kultura, alkohol, hazard, kobiety.
Jakie święta, ty kurwa pajacu jebany?
<laughs> A co mnie wyzywacie, no? Garbaty, słaby telefon robisz, jakbyś miał zamiast komórki.
Jakie kurwa święta?